Witam. Dzisiaj nagram troszkę wcześniej, żeby znowu nie było, że za jasno widać. Jakbym był nafaszerowany uranem. O wojsku mi się trochę przypomniało, a było to na izbie chorych. <coughs> Przepraszam. To było tak, to była jeszcze szkółka w Słupsku. No i jakoś rozchorowałem się. Jak już wam wspominałem, to symulowałem, żeby pójść do wojska, bo wiedziałem, że jestem chory na płuca, ale żeby nie migać się, jakieś odroczenia, później co, później co, to powiedziałem, że jestem zdrowy person, ale to już nie o to chodzi, to chodzi o tą izbę chorych. No i się rozchorowałem, trafiłem na izbę chorych. <laughs> Modele to tam były różne. Jeden chłopak, taki mój rocznik, nie z mojej kompanii, ale mój rocznik, wyszedł na miasto do Słupska w piżamie. To był normalny chłopak, tylko on chciał świrować wariata. To WSW go wziął za dupę i na izbę chorych go przywieźli. Jeden coś tam chciał chorować na serce, to za mocną herbatę sobie robił. A to lekarz przecież skuma od razu, kto symuluje. No i też był taki jeden chłopak, wszystko mówię, młody, no bo to w moim wieku przecież jedna grupa, tylko nie z mojej kompanii, nie z mojego plutonu, ale z tej samej szkółki. I to był Hanys taki, no, <laughs> już chciałem powiedzieć, młody Hanys. No Hanys, no. I ja do niego mówię, o już nawet zapomniałem, jak on miał na imię, to ile to, prawie 40 lat temu. I ty, słuchaj, bo gdzieś kiedyś słyszałem, powiedz mi, Paweł i Gaweł po śląsku. On zaczął i mówi, Owej i Wili w jednym chałupie żyli.
I dalej już nie chciał mu kręcić, coś mówił, a później i przestał. Ja mówię, i co, koniec. On mówi, nie, to nie jest koniec, ale po co ja to będę mówił, jak ty i tak nic nie rozumiesz. Ty się tylko śmiejesz, ale nic nie rozumiesz. Ja mówię, bo sama gadka jest super. To, że nie rozumiem, to nie rozumiem, ale już owe i wili w jednym chałupie żyli, to już mnie rozwaliło. A, no i na tej, a to tak było. Leżymy na sali, a połowę dnia to wielki tam kibel, kilkuosobowy, tam chodziliśmy przecież palić. No i to tak właściwie to nuda była. I tu będzie prawie sedno sprawy. Wracamy z palarni, ale, <laughs> czyli z kibla ala palarnia. Papierosy położyłem na stoliku. Zaraz ma być obchód. Kładę się. Przychodzi lekarz, obchód, temperatury zmierzone. Jak się czujesz? Jak te? No, kiepsko, kaszle, gorączka taka średnia i oddychać troszkę ciężko. Tak popatrzył na mnie i popatrzył na te papierosy na stoliku. A czyje to? Ja mówię, no moje. Się przyznałem. No moje. On mówi do tych sanitariuszy, co byli z izby chorych. Dzisiaj na kompanię. Wyleczony. Tam się nie broniłem za wiele. To znaczy wcale się nie broniłem. Tylko po obchodzie ja do tych sanitariuszy mówię, to mam wracać na kompanię? Pewnie, co ty kocie, idiota jesteś? Leczysz się na płuca i papierosy na szafce zostawiasz? Cię lekarz wypierdzielił, a tak byłeś blisko cywila. No dobra, no wziąłem, spakowałem się i poszedłem na kompanię. No w sumie to na tej izbie chorych to sama nuda. Czasami tylko ktoś z kompanii wpadł, bo szkółka od izby była, ja wiem, może 50 metrów. No i powiedział o czym, jaka jest nowa nauka, co tam, o czym jest gadka.
Także, no dobra. No i wróciłem na kompanię. Wiele to ja tam nie byłem na tej kompanii, bo 3, może 4 dni rozchorowałem się, czyli jedna choroba niewyleczona, lekarz mnie wyrzucił. Znowu się rozchorowałem za dupę na izbę chorych. To już teraz mi sanitariusze powiedzieli, papierosy w szufladzie, albo gdzieś w bucie, albo w kieszeni, ale nie na stoliku, co ty? Głupi jesteś? Dobra. No i poleżałem kilka dni i skierowali grupę wybraną z Izby Chorych na komisję wojskową do Kołobrzegu. To pojechał ten, co w piżamie wyszedł na miasto, coś świrował i jeszcze ze dwóch pojechał i ja pojechałem. No i komisja tam, badania, to, jak długo chory, co. Ale tam mnie uzdrowili pod względem, nie jest źle, możesz służyć. No to mogę, to mogę, przecież ja nie świrowałem, żeby wyjść z wojska, tylko ja byłem chory. Jakbym chciał świrować, to pewnie bym co innego tam pierniczył, jakie bzdury. Ale nie o to mi chodziło, żeby wyjść do cywila. Dobra, po szkółce pojechaliśmy do Gdańska i tak jak wam opowiadałem, za ja wiem, może 2 miesiące wzięli mnie za dupę do szpitala i do marynarki wojennej <clears throat> i zrobili badania, poleżałem tam nie wiem ile, ze 3 tygodnie i wtedy wyrzucili mnie do cywila. A wcale mi się tak nie paliło wychodzić do cywila. No i w wojsku było fajnie. Na zawodowego mi tak nie został, ale takie posiedzieć, poćwiczyć, pouczyć się, to było fajnie. To już wam o tym opowiadałem kiedyś. I tak to dzisiaj była historia o Izbie Chorych. Jakbym coś sobie jeszcze przypomniał, godnego uwagi. Nie wiem, czy będzie śmieszne, czy będzie smutne, ale będzie godne uwagi. To opowiem. Także jak chorujecie na płuca, A palicie papierosy, bo nie wierzę w to, że nikt nie pali chory na płuca. To nie trzymajcie papierosów na stole, przy sobie, bo będą was mierzyć jedną miarką. Dusi się i pali. Trzymajcie gdzieś peta za uchem, czy w kieszeni, czy tak jak w domu w kredensie, czy gdzie. Dobra, trzymcie się. To na razie, ludzie kochane. Cześć.